Świat jest taki, jaki myślisz, że jest. Pierwsza zasada huny, pierwsze prawo huny. A posługujemy się tym razem książką Szaman Miejski Sir Jacka Healy Kinga. Książek na temat huny jest od groma i ciut ciut i możesz sięgać po różne, ale jeśli chcesz coś z tego wiedzieć i nie zniechęcić się na samym początku, to akurat polecam tę książkę. Um, a ja przeczytałam wszystkie i oczywiście to może być tylko i wyłącznie e, moje spojrzenie, mój filtr, moja koncepcja. Um, przeczytaj, żeby wiedzieć, jaka jest twoja. E, świat jest taki, jaki myślisz, że jest. E, to zdanie, które zacytowałam na poprzednim nagraniu, czyli jeśli wierzysz, że możesz, to możesz, jeśli wierzysz, że nie możesz, to nie możesz, więc sobie wybierz. Lub też, jak powiedział mędrzec do swojego ucznia, życie jest piękne, na co oburzony uczeń mówi, ale skąd, jakie piękne? Na co mistrz z uśmiechem mówi, okej, w porządku, życie nie jest piękne, życie jest okropne. I tutaj wprowadził w totalne osłupienie swojego ucznia. Dlaczego? Dlatego, że życie jest takie, w jakie wierzymy. Jest taka koncepcja, która mówi o tym, że jesteśmy śniącymi, śniącymi swój sen. Oczywiście w różnych gęstościach. I możesz powiedzieć, no dobra, ściana jest ścianą, jak w nią walnę, to będzie mnie boleć ręka. I gdzie tu sen? Musielibyśmy wejść i zagłębić się znacznie, znacznie głębiej w tym, czym jest materia, w tym, czym jest energia, w tym, czym są jej odbicia. Ale jeżeli przyjmiesz takie założenie, że śnisz sen, na dodatek cudzy sen, ponieważ wynika on z tego, jak zostałaś wychowana, jak cię zindoktrynowano, w jakiej religii zostałaś wychowana, w jakim systemie, w jakim kraju, w jakiej otwartości na to, co się dzieje w świecie. Tutaj tych złożoności może być naprawdę bez liku, ale jeśli na chwileczkę przyjmiesz, że jesteś śniącym, który śni sen, to czym w takim razie będzie przebudzenie? Przebudzenie będzie niczym innym jak zdaniem sobie sprawy z tego, że możesz śnić swój własny sen na swoich własnych warunkach, że możesz śnić sen świadomy, ponieważ wszechświat, wszystko co tworzymy, jest pewną koncepcją i jest oparte na mentalu. To, czym naprawdę jest wszechświat, tego nie dowiemy się nigdy, prawdopodobnie. Natomiast w naszej ludzkiej perspektywie taka koncepcja może się okazać niezwykle pomocna, ponieważ zwraca nam naszą własną moc tworzenia, a przede wszystkim otwiera nam oczy na to, że mamy tę moc tworzenia, że mamy power, że mamy wybór, z czego tak naprawdę rzadko zdajemy sobie sprawę, śniąc cudzy sen na cudzych warunkach. Do zobaczenia.